Witam, chciałabym adoptować dziecko, proszę. Zapłacę hmm. każdą cenę. Dobrze pani trafiła.
Aha.
O, jacy są słodcy. Sama nie wiem, kogo mam wybrać. Hej, czy to krew? Chyba nadszedł czas na obiad dla małej Melanii. O, spójrzcie tylko na tego ślicznego małego aniołka. Okej, to jest to. Adoptuję ciebie, kochanie. Jeszcze jeden krok i tada! Od teraz będziesz tu mieszkać. Wow, ale tu ładnie! To pilot do sterowania pokojem. No, spróbuj. Wow, to Billie Eilish! Myślę, że Melanie jest po prostu najlepsza. O, nie wiedziałam, że to potrafi. Jeszcze! Moja droga Meli, twoja nadzieja nie jest daremna. Ona jest taka dobra w improwizowaniu. O, nieźle. Ten napój jest pyszny. Hej, a do czego służy ten przycisk? O nie! Światło pali mnie! Melania! Nie martw się, pomogę ci. Ale zimno. Och, no dalej, działaj już! Ach tak? No dobra, to zrobię wszystko sama. No, nietoperku, gdzie uciekłaś? O, tu jesteś. Jesteś cała poparzona, ale wiem, jak to naprawić. Od teraz zawsze pamiętaj o stosowaniu kremów z filtrem. Dobrze? To miejsce naprawdę nie wygląda jak kryjówka wampirów. O, wiem, co robić. Dekorowanie jest naprawdę łatwe, jeśli użyjesz wyobraźni. Cześć, kolego! Skarbonka? Nie, dzięki. To mi się bardziej podoba. A, co tu się dzieje? To wszystko jest takie dziwne. Ups! Kochanie, co ty robisz? A, tylko urządzam sobie miejsce spoczynku. No cóż, z pewnością jest mm, stylowe. W każdym razie, dobranoc, kochanie. A, mamo! O nie, czy to było trzęsienie ziemi? <laughs> Mój Boże, co się dzieje? Mam tylko nadzieję, że z moją córką wszystko w porządku. Mela, kochanie? Już idę, tylko się trzymaj. Pomocy! Au! O. Dzień dobry, to nagły wypadek. Kieł mnie boli. Przyjrzyjmy się. Powiedz a. No tak, będzie trzeba go wyrwać. Ugh, on po prostu nie chce wyjść. No dalej! Fiu, dobra, spróbujmy inaczej. O, nie czuję się za dobrze. Hej, już mi lepiej.
Proszę pani, wszystko okej? Melania? O nie! Aha, tam jest ten paskudny stary ząb. O, jaki ładny! Dzięki, doktorze. A po prostu robię swoje. Dobrze, kochanie, wracajmy do domu. Dzieci rosną tak szybko, a wampirze dzieci rosną jeszcze szybciej.
Hmm.
A, o rany, to jest straszne!
Uh-huh.
Nieważne, po prostu zmyjmy to wszystko. Spójrz tylko na tego ohydnego pryszcza. Yy, musimy się tego pozbyć. Cóż, próbuję. Nie, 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 przestań. Ue, ale ohyda. W każdym razie zamiast tego użyjmy tych plasterków. Po prostu je przyklej. Właśnie tak.
Uh-huh.
Wow, to jest idealne.
Wow.
A może by tak...
Uh-huh.
Co zamierzasz zrobić? Nie martw się, mamo. Wiem, co robię. Co sądzisz o moim nowym looku? Jest niesamowicie.
Hmm. Wow.
Ale możemy sprawić, że będzie jeszcze bardziej luksusowo. I wiem, jak to zrobić. Złota nigdy za wiele. Spójrz tylko na ten brokat.
Hmm.
No i? Podoba ci się? Tak, będę teraz taka popularna.
Wow.
Wyglądasz jak milion dolców, kochanie.
Oh, wow.
Cóż, idę do szkoły, mamusiu.
Uh-huh.
Nie możesz tak wyjść z domu.
Hmm.
Jak to? Mama wybierze ci strój.
Wow.
Co myślisz o ładnej sukience a la Barbie?
Uh-huh.
Mela, gdzie jesteś? Jestem tutaj! Cudownie. Masz, załóż to.
Oh.
Bardzo mi się podoba, mamo. Mnie też.
Wow.
Wyglądasz jak prawdziwa księżniczka. Wow, wow! Och, nienawidzę tych wysokich obcasów. Chyba musimy wymyślić coś innego. A, dokładnie wiem, co robić. Hej, to jest... to jest pająk! A masz! Och, ty mały potworze! Au! Hej, to bolało! Wybacz, kochanie, nie chciałam.
Mm.
Nie przejmuj się. Teraz zajmijmy się moją metamorfozą. No i wyglądam świetnie, prawda?
Wow.
Jesteś niewiarygodna, ale wciąż potrzebujemy dodatków. O, spójrz tylko na to wszystko.
Wow.
Podoba mi się ten. Świetny wybór. I weź też tę bransoletkę. Jest naprawdę stylowa. Te kolczyki też są fajne. Dzięki, mamo. Już wychodzę.
Uh-huh.
Och, tak szybko urosła. Powiedziałam mu, żeby... O, to Mela, frajera. A, nienawidzę czosnku. A ja nienawidzę ciebie. Haha, uśmiechnij się do nas. Jesteś na live'ie. O, pożałujecie tego. Pożałujecie, że zadarłyście z wampirem. Ale co tu zrobić? Ach, tak. Po prostu wypiję waszą krew.
Zgadza się. A nie, jeszcze pójdę do więzienia. Wypuśćcie mnie! A nie mówiłam? Nie wolno gryźć, młoda damo. O, mam o wiele lepszy pomysł.
Hmm.
Posiedź tu sobie na razie, a ty znam dla ciebie idealne miejsce. Kto jest teraz frajerką, co? Naprawdę im pokazałam. Hej, uważaj gdzie... Wszystko w porządku, moja pani? Tak, zdecydowanie. Świetnie. Tak w ogóle jestem Edek. A ja Melania.
Aha.
Hej, może pójdziemy razem na spacer? Jasne, chętnie. Gotowi śledzić moją luksusową wycieczkę do spa? Ha?
Hmm.
Melania? Nie możesz tak po prostu zadawać się z tym biednym chłopakiem. Absolutnie nie. Nie pozwolę na to.
Huh?
Umówisz się ze mną, Mela? Nawet o tym nie myśl, koleżko.
Hmm.
Oh yeah! Jesteś genialna, Klara.
No.
Dobrze, kolego. Możesz pożegnać się z moją córką.
Hmm.
A! Hej, to prawdziwa strzała z kuszy.
Hmm?
Szybka jesteś, Mela. Kto właśnie postrzelił moją sympatię?
Hmm.
Mamo? O, cześć!
Oh.
Byłam...
Mm?
Yy, po prostu spędzałam sobie tutaj czas. Nie mogę uwierzyć, że tak mnie szpiegowałaś. O, jak ja ci to wynagrodzę. O, wiem.
Ah.
Okej, dam ci wybór. Możesz spotykać się z moją córką albo wziąć kasę.
Mm?
No, to nie ulega żadnej wątpliwości. Co? Nie możesz tego zrobić. A ja? Na razie. Chodź, kochanie, idziemy do domu. Każda kolacja jest luksusowa, gdy jest się milionerką.
Wow.
Kelner! Podejdź proszę, umieramy tu z głodu.
Hmm.
Uuu, brokuły, nie będę tego jeść.
Mm?
Ale to bym zjadła z chęcią.
Wow. Hmm.
Cóż, nie ma rzeczy niemożliwych, gdy jest się wampirem. Wezmę najdroższe danie, jakie macie. Chętnie. Moje danie jest tam.
Hmm.
Mhm. Hej, co ty wyprawiasz? Chcę porozmawiać z kierownikiem. Tak, tak. Teraz proszę się zrelaksować. Proszę bardzo, sałatka Cezara doprawiona czystym złotem.
Wow.
A oto i pani zamówienie, młoda damo. Niech mi ktoś pomoże.
Mm?
Wygląda na to, że ten ultra bogaty szał zakupów idzie pełną parą. Kupimy ci wszystko, czego zapragniesz, kochanie. Podoba mi się to. O, spójrz tylko na to. To jest idealne. Wezmę wszystko. Wow, niesamowite. Muszę to kupić. Hej, widziałam to pierwsza. Lepiej ze mną nie zadzieraj, kochanie. Nie mów, że cię nie ostrzegałam. Nie waż się dotykać mojej mamy. Ugh, a ty to kim niby jesteś? Mam dość was dwóch. Nie tak szybko, koleżanko. Hej, nie waż się! Masz, mamusiu, to twoje. Och, jak cudownie.
Tak, uczcijmy to uściskiem. Cóż, uczcijmy moje słodkie dziewięćdziesiąt lat. Wszystkiego najlepszego, mamusiu!
Aha.
Zróbmy sobie selfie, aby upamiętnić ten dzień. Świetnie razem wyglądamy. Hej, to Marta! Hej, bestie! No cóż, może ciasto mnie pocieszy. O, pomocy! Aj, aj! Nie ma mowy. Melania. O, mamo, nie, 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 nie możesz mi tego zrobić. W sumie chwila. Hmm. Dziękuję, że mnie uratowałaś, kochanie. Hej, Mela, chodź, musimy iść do szkoły. Och, Marta, nie uwierzysz. Jesteś taki fajny. Heh, wiem.
Hmm.
Na razie, dziewczyny. Denis, kocham. Au! Mam cię, baby. Trzymaj się.
Hmm.
Przejdziemy przez to. Nie martw się, pomożemy ci. Dobra, Miauciu, nie bądź taki zły. Proszę, obudź się, Mela. Tak bardzo za tobą tęsknię. Doktorze Miauciu, przestań się drapać.
Oh.
Niedobry kot. Pani doktor, co się z nią dzieje?
Hmm.
Mela, wszystko w porządku? Ja? O, jest perfekcyjnie. Czy ty dosłownie stałaś się Hello Kitty?
Hmm.
A to takie drobiazgi. O nie, moja włóczka! Hej, gdzie idziesz? Ej, oddaj to! To moje! Zobaczymy, kundlu. Pomogę ci, Kitty. Mówiłam, że nie możesz tego wziąć. Uważaj, moje futro jest bardzo delikatne. Ale przestań się drapać.
Hmm.
Coś jest nie tak. Chyba jestem chora. Musisz mi pomóc. Rozumiem. Au! Masz pchły, baby. Musisz użyć szamponu przeciw pchłom. Naprawdę musimy? Tak. Te pchły nie zostaną tu na długo. Możesz mi zaufać. No proszę.
Hmm.
Chodź już.
Oh.
Nie możesz mi uciec. Co to ma być? Nie ma dla ciebie nadziei. Wiem, co robić.
Uh-huh.
Robimy to. Wkrótce twoje futro będzie ładne i czyste. Mama, ma Marta! Widzisz, jesteś teraz bardzo czysta. Chociaż zrobiłaś się trochę różowa. Wow! Hej, to naprawdę całkiem fajne. To pewnie przez tę skarpetkę. Teraz ja też mam pchły. To wszystko twoja wina, Kitty. Czas na poranny prysznic. Jakie jesteście dzisiaj ładne. Spoko, tobą też się zajmę. Nie idź. Chcę się z tobą pobawić. Ty łobuzie. Oddaj mi mojego motyla. A!
Puść mnie! Marta! Co tu się dzieje?
Hey!
Rudolf, tak nie wolno! Jesteś na diecie. Wypluj to natychmiast. Dziękuję. Co się stało? O, jesteś w ciężkim stanie, Kitty. Umyjmy cię trochę. Dobra, Rudolf, koniec tego. Oddaj jej motyla.
Hmm.
Wrócił! Jej! Hmm, bawcie się od teraz ładnie, dobrze? Zaczynamy dzisiejszą lekcję, kochani. W porządku, jak na razie jest okej. Miau. Proszę, bądźcie cicho. Ale to takie nudne. Melania, do tablicy. Co? Pewnie. Śmiało, rozwiąż to równanie. X, Y, jak ja mam to zrobić?
Hmm.
Dodaj, pomnóż, odejmij, podziel. O, to łatwe. Jak to? Wcale nie. To powinno pomóc. O, to takie ekscytujące. Złapię cię. Tak jest. Ha?
Uh-huh.
Świetnie ci poszło. To zasługuje na piątkę. Gratulacje, baby. Ups. Idźcie za przykładem Kitty i pilnie się uczcie. Pobawmy się trochę. O, o, przepraszam. Skoncentruj się, Kitty.
Hey!
Staraj się uważać na pazury. Hmm, to wygląda dobrze. Posypki nigdy dość. A teraz smacznego. Miau? He, spójrz tylko na ten słodki ogonek. Oj, na te babeczki. Ups, moje przekąski. Dobra, trzymaj się tu mocno. I postaraj się nie być takim frajerem. A, pomocy, miau. Kto się znęca nad moim ulubionym kotkiem? Marta, oni, oni... Dobra, kochana, czas dać im nauczkę. O, o, ale z ciebie nieudacznik, Pinky. To ci niespodzianka. A, kto wyłączył światła? Ten look ci pasuje. Świetnie ci poszło, baby. O, to jeszcze nie koniec. Dobra, kolego, wiesz co robić. A, nie zrobimy tak więcej. Kitty, wszystko w porządku? Jak najbardziej. Teraz dajmy im kolejną lekcję. Masz okropną fryzurę, Pinky. Ale mogę to naprawić.
Hmm.
O, czym ja sobie na to zasłużyłam? Hmm? Brawo! Jaki styl! Wspaniały talent! Hehe, jesteście tacy słodcy. Wow!
Wow.
Wygląda na to, że obiad podano. Dobra, nadchodzę. To co powiecie na to? Co za bezguście!
Hmm.
Beztalencie, proszę zejść ze sceny! Hej, co się z wami dzieje? Mam cię! Dobra, nie bój się. Po prostu cię zjem! Marta? Nie martw się, uratuję cię! Rób swoje, kolego. Pokaż, na co cię stać. Łaskocze! Zabierz to ode mnie. Hmm, to jest ciekawe.
Tak, bardzo kreatywne. Myślę, że mamy naszą zwyciężczynię. Gratulacje, Melanio! Jesteśmy. Powinnaś podziękować tej ślicznotce za zwycięstwo. O, chyba masz rację. Och, Kitty, jesteś niewiarygodna.
Hmm.
Czyż mój ogon nie jest najbardziej puszysty? No dalej, sprawdź. Nie sądzę. Cześć, przystojniaku. E, sorry, mówiłaś do mnie? Ja...
Aha.
Cześć. Wow, spójrzcie na ten ogon. Cześć, jestem Denis. Cześć, Denis. Chcesz gdzieś wyjść? Jasne. Denis jest mój. Uuu, masz takie ostre pazury. Fajne. Mmm, pyszne. Dobrze się bawicie, gołąbeczki?
Hmm.
Pożałujesz, że tak ze mną zadarłaś. Dobra, przyjrzyjmy się bliżej. O, spójrz. Czy to piłka? Heh, chyba ją zgubiłam.
Hmm.
Hej, uważaj! Nie poddam się. Dobra, mam dla ciebie nowinę. Możesz wziąć resztę dnia wolnego. Mam nadzieję, że lubisz ostre smaki, Kitty. Mmm, wygląda apetycznie. Wasze zamówienie. O, wygląda całkiem nieźle. Smakuje świetnie. Spróbuj, Denis. Skoro nalegasz, spójrz, teraz do siebie pasujemy. Tak, te frytki są całkiem dobre. Chyba będę musiała wytoczyć wielkie działa. Wyglądasz dziś naprawdę uroczo, Kitty. Naprawdę? Nie uciekniesz. Aha, zobaczymy, co powiesz na to. Ups. Marta? Więc to wszystko twoja sprawka? Nie. Przepraszam, nie chciałam.
Hmm.
Cóż, wyglądasz całkiem w porządku. Nie kłóćmy się więcej o chłopaków. Jasne. No, Kitty, słodkich snów. Miau. Ja też powinnam się położyć. Ułóżmy się wygodnie. Ha, chciałabyś. Wszyscy wiedzą, że koty rozrabiają w nocy. Wyciągnijmy moje okulary do D J-ki i zetrzyjmy kurz z tej konsoli. Oh yeah, D J Kitty! Chwileczkę. Zanim zaczniemy, nadajmy temu miejscu trochę stylu. Do pracy. To twoje ostatnie kwaknięcie, koleżko. Tu Kitty! Rolka papieru! Juhu! A? Co się dzieje? Kitty! O, Marta, wstałaś już? Zabawmy się! Co ty zrobiłaś z tym pokojem? O, patrz, pokażę ci sztuczkę. Ups! O nie, wszystko okej? Tak. Dobra, wystarczy zabawy na dziś. Koniec imprezy. Ale Marta! O, zaraz, nie dam się nabrać na twoje słodkie sztuczki. Od teraz obowiązuje zakaz kotów na tym terenie. Wynoś się stąd. Aha, i żadnych imprez. Heh, to to ja rozumiem. Marta, to takie niesprawiedliwe.
Ochyda. Halo, potrzebuję sprzątania. Halo, ktoś jest w domu? O tak. Trzeba zetrzeć kurze, umyć podłogi mopem, wyczyścić kanapę i oczyścić świat z wampirów.
Hmm.
Jestem Megan Van Helsing. Wszystko tylko nie to. Aaaa! Marta, chcę się z tobą pogodzić. O nie, masz kłopoty, co? Nie martw się, uratuję cię.
Hmm.
Poczekaj chwilę. A! Marta! Przestań, nie możesz tego zrobić bez rozmowy z moim prawnikiem. Proszę, puść moją przyjaciółkę. Co? Mówiłaś coś? Chcesz coś przekąsić? To łap. Ha! Nie dasz rady. Nawet nie próbuj, kocurze. Teraz przegięłaś. Zabawmy się, futrzaku. Stój! Miau! O, ale z ciebie słodziak. Mam cię podrapać za uchem? No dobra, niech ci będzie. Uwielbiam grać w berka. Fajnie. W porządku, Marta, w końcu jesteś wolna. Dzięki za pomoc, kochana. A tobą zajmę się później. Dobrze, Marta, tylko się tak nie denerwuj. Nie róbmy nic pochopnie, dobrze? Mam kilka nowych filmików do obejrzenia. Pinky ma szczęście, że jej najlepsza przyjaciółka jest gotowa do pomocy. O, o, to wampirzyca Marta! Uciekajcie, tchórze! Uciekajcie! Mają rację, jestem lamusem! Nikt nie będzie się nad tobą znęcał, baby. Przestań płakać, Pinky, proszę. Wszyscy się ze mnie śmiali, Marta! O wow, chciałabym być jak Hello Kitty. Po prostu kocham tę bajkę. Cóż, zróbmy listę rzeczy. Najważniejsza rzecz, o którą trzeba zadbać, to pryszcze. Racja, zacznę je wyciskać. Wow, wow, uważaj, kochana. Och, chyda. Przepraszam, Marta. Nie martw się, niech profesjonalistka się tym zajmie. Nadszedł czas, aby wyciągnąć nasze urocze małe pudełeczko. O, jakie słodkie!
Yeah.
Ta maska kotka będzie idealna do pracy. Tylko spójrz na siebie.
Yeah.
Uuu. Pinky dostaje szejka, a krwisty koktajl idzie do Marty. Ach, czuję się absolutnie idealnie. Wow, mamy tu nagły wypadek, Puszku. Dzięki za pomoc, kolego. O nie, nie ma mowy. Nie zmusisz mnie do tego. Daj spokój, nie chcesz tego pysznego lizaczka?
Yeah.
O, teraz mam cię w pułapce. Proszę bardzo, o wiele lepiej. Au! O, spójrz na te kocie wąsy.
Oh.
Są po prostu idealne. Od razu je przymierzmy. Jakie słodkie!
Yeah.
Uwielbiam to. O, nie czuję się najlepiej. Nie, nie pozwolę ci na to. Aby to naprawić, potrzebujemy specjalnego Super Kitty gadżetu. Kici, kici! No gdzie idziesz?
Pomocy! Niech mi ktoś pomoże! Ale to jest wyczerpujące. Nie martw się, nie będzie bolało. Ach, jakie dziwne. Wow, ale błyszczą! A ta różowa kokardka doda uroku. O, o, robi się niebezpiecznie. Kto jest dobrym pieseczkiem? Ty, Bobo, ty! A twoje futerko jest takie miękkie, ci, ci, ciu. Wow, to nie jest Bobo. Nigdy nie sądziłam, że może być tak fajnie.
No.
Puszku, potrzebuję twojej pomocy. Szybko rozwiąż mnie! Nie martw się, baby. Czas pozbyć się tych wszystkich rzeczy. A, to boli! Wygląda na to, że to obudziło bestię w naszej małej Pinki. E, hej, spokojnie, bestii. Wiem, zagrajmy w małą grę. O, spójrz tylko na ten laser.
Oh.
Mam cię! A! Mam cię! Wow, to ci coś. Hej, patrz, moje pazury stały się krótsze. Fajnie! Pinki, zniszczyłaś tę ścianę. Och, będę musiała zakryć to obrazem. Ale robienie manikiru zawsze mnie rozwesela. Co myślisz o tym różu?
Yeah.
Myślę, że jest świetny. Jakie miękkie i błyszczące. Nie zapomnij dodać trochę srebrnego brokatu dla uroku. Cool!
Wow.
Małe buźki Hello Kitty dopełnią nasz look. Oj, nie możemy też zapomnieć o tych małych puszystych łapkach. Wow, urocze!
Yay!
Na pewno za mną tęskniliście. Zatańczmy wszyscy! Tak, ten taniec jest uroczy, ale... Twoja fryzura to totalna katastrofa.
Huh?
Naprawdę tak myślisz? Obawiam się, że tak, bestii. O, nie wiedziałam, że jest aż tak źle. Yy, to nie moje. Pinki, zły kotek, zły. Chyba ta wampirzyca będzie musiała sama się tym zająć. Auć, to bolało! Hej, Franiu, pomóż mi! Jeszcze raz. I...
Huh?
Fiu! Dobra, potrzebujemy tu innej szczotki. O, jakie miłe uczucie!
Tak jest! W końcu okiełznałyśmy twoją grzywę. Ale to nie koniec. Te urocze małe uszka będą ci pasować.
Oh.
Jakie słodkie! Zdecydowanie, baby. Parę naklejek Hello Kitty dopełni looku.
Wow.
Niesamowite! Upewnijmy się, że naszą ulubioną postać widać z każdej strony. A ta różowa kokardka będzie wisienką na torcie. Cóż, wykonałyśmy świetną robotę. Hurra! O, Pinky, znowu? Naprawdę? Ile razy mam ci powtarzać? Nie możesz jeść tylu słodyczy. Ten przydatny lifehack pomoże nam ukryć wszystkie niedoskonałości. Dodajmy trochę zielonego cienia do korektora i poświęćmy trochę czasu, żeby dobrze wymieszać. Właśnie tak. Zielony pigment zakryje wszystkie zaczerwienienia.
Oh.
Pozostaje tylko rozprowadzić go za pomocą puszka do makijażu.
Wow.
Pryszcze zniknęły!
Wow.
Jeśli chodzi o perfekcyjne konturowanie, potrzebna jest nam penseta. A teraz najbardziej ekscytująca część! Te różowe cienie podkreślą piękno włosów Pinky.
Yeah.
Wow! Chcę spróbować tego! Świetny wybór, baby! Żelowa konsystencja sprawia, że jest bardzo łatwy w aplikacji. Najlepsze rezultaty w makijażu można osiągnąć tylko przy użyciu najdroższych produktów. Teraz mam dla ciebie specjalną niespodziankę. Czas popracować nad twoim strojem. Obczaj te fajne trampki i słodkie pończochy. Nie mogę się doczekać, aż je przymierzę. Wow, jest idealna!
Oh.
Ta spódnica jest taka ładna. Tak, pasuje ci jak ulał.
Wow.
A co powiesz na taką bluzkę? Eee, to chyba jest za duży rozmiar, wiesz?
Hmm. No.
Ale nie martw się, jestem wampirem. Jesteśmy naturalnymi modnisiami. Po prostu pozbądźmy się tych wszystkich rzeczy. Cięcie tutaj, i jeszcze trochę tutaj i...
Oh, wow.
Marta, jesteś niesamowita! O, ja też będę miała z tego pożytek. Tylko spójrz na to puszyste boa. Zupełnie jak kocie futro. Metamorfoza Marty w Hello Kitty zakończona.
Wow. Mm. Yay!
Niech wszyscy polubią tego wspaniałego kotka. A na koniec wybierzemy tę torebkę w kształcie łapy.
Oh. Yay!
Pinky! Musimy iść do szkoły! Och, gdzie jest ta dziewczyna? Hej, co ty wyprawiasz? To nie czas na zabawy. Musimy iść. Nie, nie ma mowy. Zabieraj swoje rzeczy i już. Nie, nie chcę. Nie zmusisz mnie. Tak? Sama się o to prosiłaś, kotku. Ach, dobra, poddaję się. To to ja rozumiem. Idziemy! Wygląda na to, że innym fanom Hello Kitty naprawdę podoba się nowy look Pinky. Mogę zrobić sobie z tobą selfie? Jasne! Nawet zakochany w Pinky Tymon nie może oprzeć się jej urokowi. Wygląda na to, że ma teraz swojego największego fana.
Yay!
A teraz chodźmy nakręcić TikToki.